Witam, witam. To jest moja fura, która jeździ po tutaj po niebie. Możecie sobie zobaczyć konstrukcję. Ona wypycha na dół. Zaraz zobaczycie dlaczego. Klikam to. Patrzcie, jak to na hamulcu się przesuwa. To ma najbardziej przycisnąć do dołu. Wtedy patrzcie, co możemy zrobić. Teraz to włączamy. I do tego. Ja dodam sobie jeszcze życie. Też. Trademark. Chwila. Coś mi tu... Dobra już. Dobrze się spotkałem. Dobra, tutaj, nie tutaj. W tą stronę jest najlepiej. Dobra. Szybujemy. Szybujemy w górach. I teraz do dołu. Wiecie, dlaczego się zabezpieczyłem tutaj w życiu. Jak chcecie zobaczyć, jak to auto wygląda, wyglądało wcześniej, do czego go używałem, to mogę wam pokazać. Usuwam to. Służyłem do tego. To było najszybsze auto, jakie stworzyłem w całej tej grze. Dobrze. Zaprezentowałem wam teraz najszybsze auto, jakie stworzyłem w Garry's Modzie. Więc żegnam. Do widzenia.